Hej, to ja, Darucha25, a to jest audiolog numer 1. Tym razem nie vlog, a dlatego, że chciałam wam serdecznie podziękować, że mam <laughs> 5 widzów. Wow, naprawdę. I przepraszam za to, że rzadko filmiki puszczam, ale to nauka, nauka, nauka. Ale chciałam niedługo zacząć serię przez dzieciństwo od nowa. Znaczy kolejne odcinki niedługo będą, 2 albo 3 nawet. I to nie martwcie się, może w następnym tygodniu już będą jednego dnia. <laughs> Ale trochę to po prostu musicie mi wybaczyć za to. Po prostu za to, że mi nie było tyle czasu. A więc jeszcze planuję zrobić special na 5 widzów. Wow. Dopiero zaszalałam. Mam tylko 5 widzów, a tak się cieszę jak dziecko. A teraz, co to może być za special? Zobaczymy. Niespodzianka. Na razie wam powiem, że coś związanego z muzyką. Nie wiem, tylko nie powiem, czy ta muzyka jest głównym składnikiem, czy tylko będzie to było takie. Ale dziękuję za wysłuchanie tego audiologu i proszę, bałwanek na pożegnanie.